I widzicie, i powiedziała, że dzwoni na policję. Ja też dzwoniłem. Policjantka odebrała się, rozłączyła. Nie wiem, o co im chodzi. Oni znają tą sytuację. Ja nie mogę wejść, ja nie mogę nic zrobić. No jak to by było? Jakby to tutaj było? No nie, to tak nie może być. To tak nie może być. To tak nie może być, słuchajcie, żebym ja nie mógł wjechać do siebie na... To wziąłem, przestawiłem tu w tę stronę, słuchajcie. Kosze przestawiłem w tej chwili w to, żeby autem tu wjechać. Podstawiałem krzesełka. Na nowo krzesełka postawiała. Monsieur procureur, c'est elle qui avait des exprès fait des poubelles. Poubelles ici, je voudrais entrer. Et elle fait des sièges qui m'a pas entré arrivé chez moi. Nie wiem. Zobaczcie. Chciałem wjechać, cały czas problem. Nie mam życia prywatnego. Zobaczcie, tak mi poniszczyła samochody. Zobaczcie, samochody. Tak są poniszczone i co to robi? Zobaczcie, szyby powybijane. Już trawa rośnie w nich. Tutaj tak zderzaki, nie zderzaki, no wszystko, kurde. I najgorsze, że mam wszystkie papiery nie wiem gdzie. Gdzieś pochowane. Widzicie, to jest auto, którym przyjechałem z Belgii w Charleroi, tylko mi katalizator tam ukradli. Policja mi kontrolowała, nawet <laughs> się nie skapnęli, że to tutaj wszystko, auta tutaj są niszczone. Tylko na tym podwórku, zobaczcie, okradzione, szyby powybijane, zobaczcie. Szyby powybijane są, wszystko. To wszystko tutaj było. Autem, którym jeździłem, którym się nikt nie trzeba, a to kupiłem, jak jechałem z Suzaną do Andory, do Girony, do Barcelony, żeśmy tam jechali do jej mamy. Patrzcie, objechało całą Europę. Kupione w Łasku, tutaj taki żywot wziąłem. Zaczęło się od unieruchamiania silnika, nie mogłem go odpalić, coś tutaj przypalić, coś popieprzyli. Potem wszystkie tutaj auto zarejestrowane, to jest na mnie, na Olgę. Widzicie, tutaj tak samo zobaczcie. Zobaczcie, jak się tutaj bierze. Ja im nigdy z szyby nie wziąłem ani ten. Ja tutaj tego już tak nie zostawię dzisiaj. Jeżeli ja tutaj dzisiaj nie wjadę, jeżeli ja tutaj dzisiaj nie wjadę, policja nie przyjedzie, zaraz się rozłączę, bo muszę na policję dzwonić, słuchajcie. Bo muszę na policję dzwonić, wiecie. Zobaczcie. To nie ma prawa stać, to jest jej zabawka dla jej dzieci. Dzieciaki już są duże, pannica i prawie 18 lat on może już ma. Zobaczcie, tutaj tą trampolinę to ja tu wywaliłem i tu drzewo spadło, patrzcie się, drzewo spadło i to wszystko tutaj liście bobkowe rośnie, laurowe, widzicie, jaki wielki krzew? Zobaczcie. Oni się, a tutaj chciałem, kartofle posadziłem kiedyś, słuchajcie, posadziłem tu kartofle, to mi wszystko wykosiła, nie pozwoliła, żeby mi kartofle rosły. Także słuchajcie, no jak tak można? No jak tak można, słuchajcie. Dobrze, to drzewo nie upadło tam. Ja będę tu chyba manifestację robił. Zaraz zacznę chyba krzyczeć, że jestem steroryzowany.
Ja widziałem, że mi okna powybijali, szyby mi tu powybijali, zobaczcie. Powybijali mi szyby. I tutaj miałem masę tych baniek, miałem masę wiaderek, tylko to jedno zostało. Wszystko mi połamała tutaj całe to. A wcześniej mi tu ukradła, jak wyjeżdżałem z tym, z Grześkiem z Łańcuta. Mówi, szybko, szybko, bo chciała, żeby samochód przestawić, Mercedesika srebrnego. Nie przestawiłem, bo Grzesiu mi nie pozwolił. I ona wyciągnęła, stała i klucze stąd. Stąd wyciągnęła klucze i potem Mercedesa mi ukradła i Volkswagena na Betty mi ukradła. Przez to, wiecie? Tak to się to odbywało. O, nawet tu jest szyba wybita, widzicie? Nawet wcześniej nie widziałem. Patrzcie, tu mi nawet wybili. O kurde, drugą mi wybili, bo była lekko. Patrzcie, kolejne mi powybijali. Zobaczcie. Wszystko to jest. Patrzcie, tego nie widziałem. Tu mi wybili kolejną szybę. Ta była po wierzchu tylko wybita. Zobaczcie, nawet nie widziałem. Muszę zrobić zdjęcie. No nie, nie, nie. To już jest finish. To już jest finish. To już jest finish. Słuchajcie. Tego nie zauważyłem. Tam mi wybili szybę też. O, tu okradli mi samochód. Patrzcie, tu jest wybite. Nawet nie widziałem, że zobaczcie. Nie widziałem, że tu mi wybili szybę. Zobaczcie. Tu mi wybili szybkę nawet. Zobaczcie. Tego nie widziałem, że wybite jest. O, widzicie, ja po Grześkach, pod schodami śpię, po jakichś bazach, co? Ja pod Grzeszkami, pod jakimiś bazach śpię. A oni robią co chcą. A inwalida, w nocy mam, przepuklina mnie boli. Ja już dzisiaj o kuli tutaj chodziłem. Mnie boli przepuklina, wiecie? Co, nie wierzycie, że o kuli chodzę? Zobaczcie. Ja o kuli chodzę. Zobaczcie, co, nie wierzycie, że o kuli chodzę? Ja tu o kuli chodzę. To by mnie pobili tutaj. Gorilla. Gorilla by mnie pobił, słuchajcie. Co robić? Nie wiem, co robić. Jeszcze raz zadzwonię za godzinę. Słuchajcie, zadzwonię za godzinę jeszcze. Aha, i przede wszystkim na kolację. Słuchajcie, na kolację nie będę mógł jechać. Będę głodny, szedł spać. Dobrze, do sądu to wszystko napiszę. A już jestem głodny. Przecież to już jest prawie godzina. I teraz czekać, czy ona wiedzie, czy nie wiedzie, czy się zlituje, czy nie. Czy ja naładuję, czy nie naładuję. Zobaczcie, tą wybili szybę. Widzicie, o. I teraz tutaj ta była w całości, się trzymała, była wybita, to już wybili dodatkowo. I kolejną wybili. Widzicie, tutaj płyty mam, kalendarze, jakieś tam rzeczy, które miałem do sprzedawania. Widzicie, a przednia jeszcze przednia jest. Samochód kolekcyjny. Na mnie kupiony. Zobaczcie, z hakiem ze wszystkim. I on chodzi. Uszczelka pod głowicą. 2 godziny się gotuje, wiecie. Patrzcie. Co tutaj brali? Coś tutaj kradli? Zobaczcie, kradli coś. To coś powypadało. Poczekajcie, to jest w tej chwili. Każdy dzień będziemy dzwonić i zobaczymy, co policja zrobi. Janusz, czemu w tym Renault opony Mchem zarosły. No bo ja tutaj nie przyjeżdżam już nawet. Zobacz, z tej strony Master ma dwa koła, a tutaj zobacz, tu ma poprzebijane wszystko, zobacz. Poprzebijane koła mam, zobacz, poprzebijane koła mam, zobacz, poprzebijali mi wszystko. Matiz ma też poprzebijane koła, zobaczcie. Matiz ma poprzebijane koła wszystko, zobaczcie. O. Widzicie? Poprzebijali mi wszystko. Master ma poprzebijane koła, zobaczcie. Ma poprzebijane, wszystkie auta mają poprzebijane koła. Z tamtej strony, żeby nie było widać, a tutaj widzicie, o, poprzebijane koła. Wszystkie koła są poprzebijane, zobaczcie, widzicie? Poprzebijane. To mi wcześniej wybili w Paryżu. Nie oni. To co, ja nie wiem, co jest zrobione? Poprzebijali mi koła. Patrz, tu nawet jak pozakładałem te, to nawet to mi poprzebijali. Powybijali dodatkowo. Zobacz, auto, które objechało całą Europę, Andorę, księstwo. I tutaj u mnie są niszczone. O, widzicie, to by nawet wziąłem, bo na ziemi leżało. Zniszczyli nawet to. To, co jest tutaj, widzicie, to było zaklejone, to niszczą. Dobra, ja nie mam czasu, ja muszę tu porządek robić. Na razie. Mój wózek nawet tutaj, który mam. Co on tutaj robi, ten wózek? Czy to był mój wózek, kurde, zobaczcie. Co oni z tym wózkiem moim tu zrobili? To jest mój wózek znaleziony w Paryżu. Chleb, zobaczcie, sprzątam chleb, patrzcie. W chlebie cały wózek wziąłem, widzicie? Cały wózek mam chleba już. To dzisiaj całe 2 godziny, jak tu przyjechałem, dzwonię, cały czas sprzątam w samochodzie, zobaczcie. Cały czas sprzątam. Bo kurde, jak jeszcze szczurki były, to może z rok temu coś swoje zrobiły. Na razie dziękuję. Monika, pa.